Jeszcze nie tak dawno rozpoczynałem swoją przygodę w Krakowie. Gazety rozpisywały się na temat polskiego Neymara, który miał zdominować i kompletnie odmienić oblicze polskiej piłki. Pomimo wygrania Ballon d'Ora, aktualnie muszę rywalizować z jakimś dzieciakiem o wyjściową jedenastkę w Leicester City. Zapał do pracy jest, ale chęci coraz bardziej brakuje. Szczególnie jak ten młody kasztan nie okazuje mi kompletnie szacunku. Siema Dave, pamiętasz, kiedy ostatni raz strzeliłeś w Premier League? Bo ja też nie. <laughs> Ale dzisiaj to się zmieni. Bo niedawno otrzymałem zaproszenie na galę. Trochę anonimowa, ale jak jest okazja skopać dupę Bolasiowi, to grzechem byłoby nie skorzystać. Ale się wyspałem. O kurwa, no nie, znowu poranna sztyca. No i jak ja mam się teraz iść wylać? Szybko jeszcze jakieś wiadomości przejrzę i powinna zejść. Dzisiaj o godzinie 20 zostanie przyznana nagroda upodlenia piłkarskiego. Przepraszam kurna bardzo, jakiego upodlenia? Przepraszam państwa bardzo, nagroda uznania za zasługi dla klubu. No, się kurna czytać nie nauczył. Kto wygra tę jakże zacną nagrodę? Naszym faworytem jest oczywiście stary wyjadacz Dave. <laughs> Haha, proste, tak ma być. Król jest tylko jeden. Ale musi się mieć na baczności, bo młody Bolasiu ma zamiar porządnie namieszać. No, co najwyżej to sobie w majtach może pomieszać. Smarkacz jeden. Koniec tego leżenia. Co by tutaj dzisiaj zabrać ze sobą? Jakby się tutaj w ogóle ubrać? <laughs> Hahaha, maść na ból dupy? Nie, to tak chyba na wszelki wypadek, ale nie, no nie ma bata. Dzisiaj wygram, a maść zostaje. Szanowni Państwo, szanowni goście, witamy Was na tej jakże prestiżowej gali. Wybór był nie lada łatwy. Nikt z nominowanych za bardzo się nie wyróżniał. Na samą galę przybyło dość liczne grono, także mam nadzieję, że emocje sięgną zenitu i humor Państwu dzisiaj dopiszę. Także bez zbędnego pierdolenia przechodzimy do rozdania nagrody. A dzisiejszym zwycięzcą zostaje Kuba Ebola! Siu! No chyba was pojeba. Młody, wstawaj, bo się zaraz zesrasz! Co? Co? Jak? O, na szczęście to był tylko sen. Dobrze. Nie przeżyłbym tego, jakby ten smarkacz wygrał tą nagrodę. No nic, pora się zbierać na mecz. Ale najpierw, moi drodzy, przepraszam, że ostatnio jest mnie tak mniej na YouTubie, ale natłok obowiązków pracy i realizowanie kursów trochę mnie rozwala. Ale jeśli chcecie wiedzieć, co robię poza kulisami YouTube'a, no to Instagram czeka na was. I wkrótce hot foty mojego psa również. Warto przypomnieć sobie też sytuację, w jakiej aktualnie w Leicester się znajdujemy. No i pod lupę pierwsze weźmiemy sobie Championship. Leicester City zajmuje pierwsze miejsce, wyprzedzając o 5 punktów drugi Watford. I to oczywiście w głównej mierze dzięki mnie, bo jestem aktualnie królem strzelców z 14 bramkami w 20 meczach, tak nie chwaląc się. Ale do końca sezonu pozostaje jeszcze sporo spotkań i trzeba się skupić.
żeby nie urwać w jakiś głupi sposób tutaj punktów. Uff, a więc dzisiejszy mecz, okej. Dzisiejszy mecz jest przeciwko Watfordowi. Jest to o tyle ważne spotkanie, że Watford jest aktualnie na drugiej pozycji. No i chcąc nie chcąc, musieliśmy to wygrać, żeby te jelenie czy tam sarny za bardzo się do nas nie zbliżyły. A więc drużyna doskonale wie, o co trzeba walczyć. Śmietnik Bolasiu ma kapitana, nie wiem z jakiej racji, ale nie zwracajmy na to uwagi. Przejdźmy teraz do tego spotkania. No, dobrze górą, no ale czemu to z główki chciałeś uderzyć? Czy nie chciałeś, <laughs> tylko w ogóle uderzyłeś? Kurde, nie mogę tyle biegać, bo już kondycję tracę. A tu jest dopiero 40 minuta spotkania. Jakby to tu teraz rozwiązać? Świetne rozwiązanie, strata piłki, ale dobra, wywalczył chociaż rzut rożny. Nie, proszę, nie, to nie może być bramka, świetna interwencja teraz. Jak wy to mogliście tak stracić, Fellaini, podrubo Fellainiego, co ty robisz? No niestety, ten mecz w moim wykonaniu nie był najlepszy, no i w 80 minucie zostałem ściągnięty z boiska, a ostatecznie mecz zakończył się wynikiem remisowym. Po 0 obie ekipy, nie udało się nikomu dzisiaj strzelić ani jednej bramki. Jednak teraz przyszedł czas, aby podjąć się spotkania z Millwall, które było aktualnie na 20 pozycji, natomiast my stale okupowaliśmy pierwszą lokatę. Jednak to spotkanie było o tyle ciekawe, że jeżeli przyjeżdża się na stadion Millwall, to sytuacja, w której kibice nie rzucą w ciebie cegłą, jest równoznaczna z tym, że no nie było to udane spotkanie. Millwall ma naprawdę pojebanych kibiców, więc patrząc na to, że wychowałem się w Krakowie, mogę poczuć się w sumie jak w domu. No i bardzo bym chciał, żeby tak było, no bo trzeba powiedzieć sobie szczerze, bo ostatnie spotkania, no były jakieś te bramki, ale pojedyncze bramki, no nie przystoją mi. Trzeba strzelać po prostu więcej. No i liczyłem na to, że w tym spotkaniu uda mi się strzelić dwie, a może nawet trzy brameczki. Puścił sobie to. Teraz cyk, świetnie. A dobra, niech leci środkiem do Bolasia. Bolasiu, no musisz to wykończyć i jest 1-0, a moja asysta. Pięknie, 9. minuta, chodź tutaj się poprzytulać. Świetnie, dobre podanie do mnie, teraz jakoś objechać obrońcę, no co ja robię, to jest tragedia jakaś. Dobrze, w polu karnym uderzenie jest, w końcu bramka, w końcu udało się to wykończyć. Dziękuję, 2-0. Ej, no co ty teraz przerwałeś, chłopie, widziałeś, jak ja mu to odebrałem? Co za przekupiony cwel, widziałeś, jak mi przerwał akcję? Dobrze, i patrz, tutaj przed pole. Dobrze, do mnie, czemu to tak odskoczyło? No to jeszcze raz, w pole karne, ja pierniczę, ja nie potrafię grać. Jaki faul! Pewnie zastanawia was, co stało się po tym faulu. No jakby wam to powiedzieć, dostałem niezasłużoną oczywiście w pełni czerwoną kartkę. I od początku wiedziałem, że sędzia jest przekupiony, Ale nie sądziłem, że będzie przekupiony do takiego stopnia, żeby za taki łagodny wślizg, który nic nawet nie zrobił obrońcy, dać mi czerwony kartonik. Trudno, ostatecznie spotkanie udało się wygrać 2-0. Jedną bramkę strzeliłem, powinno być ich zdecydowanie więcej, no ale w tym spotkaniu za bardzo nic wychodzić nie chciało. A więc taka sytuacja. 31 spotkań za nami, jesteśmy już bliżej końca niż początku. Aktualnie pierwsza pozycja, przewaga 6 punktów na naszą korzyść. No i w tabeli fajnie to wyglądało, no ale <laughs> nie wyglądało to najlepiej pod względem strzelonych bramek z mojej strony, bo Tosin dogonił mnie, no i miał o 4 spotkania mniej. Natomiast ja 30 rozegranych spotkań i 17 bramek, no trzeba było to ewidentnie poprawić. A więc pierwsza okazja, Jelenie. Tym razem na ich stadionie i tutaj miałem zamiar się zrewanżować. Dobra, łosie, jelenie czy tam sarny, miejcie się na baczności, bo dzisiaj to walę wam hat-tricka na mordę. Tu, świetnie. Dobra, no nie może mnie teraz dogonić. Okej, dogonił mnie, ale utrzymałem się przy piłce jakoś. Teraz cyk, udało mi się przejść do środka, podać to i <laughs> nie przyjął tego. Tutaj cyk do Bolasia, no pff, ja pierdzielę. No tutaj wystawienia, jakbyś to mocniej podał, to może by coś z tego było. O, jestem w polu karnym, no muszę to wykończyć i pyk, 1-0. Świetnie, Dave, ale teraz poczarowałem i ja pierdzielę. No i to nie będzie koniec mojego czarowania, lecimy dalej. Nadal przy piłce. I zakończył to. Poważnie, w takim momencie! No dobra, teraz górna piła, ale jakbym był <laughs> trochę szybszy, to bym doszedł do tego. Ale patrzcie, jak to można odebrać! Ej, znowu jestem tak zmęczony. Co się dzieje z tą moją kondycją? I niedużo spotkań zostało już do końca, bo zaledwie 4 spotkania. Szansa na utratę tytułu nadal pozostawała. Wyprzedzaliśmy tylko o 4 punkty drugie Crystal Palace, ale dla mnie priorytetem było zdobycie króla strzelców Championship. No i to też mogłem zaprzepaścić na rzecz Cantero albo Bart Ghia, tego typa z Crystal Palace, co w 39 spotkaniach 23 bramki wykręcił. Więc w tych ostatnich 4 spotkaniach trzeba było spiąć dupę i wykręcić jak najlepsze liczby. A czemu mi to podałeś? Ale dobra, ale się tam pomylił obrońca, jestem sam na sam i tylko to wykończyć! Co ja zrobiłem? Dobrze, do mnie i zablokowany ten strzał. Dobra, no i to, no muszę to wykończyć, nie ma innej opcji, słupek. Ach, oni grają piątką z tyłu, to jest naprawdę trudno się tutaj przebić, ale dobrze, jest podanie i dobre podanie i to musisz wykończyć. No ta, prosto w bramkarza, prawie tak jak ja. Dobra, ja się muszę w końcu zacząć brać za to rozgrywanie, bo nikt tu nic nie potrafi zrobić. No ja w sumie też, <laughs> ale to mniejsza. Dobrze, i to musi być bramka, jest! 1-0. Dobra, i może to uda się wykończyć? Nie, ale okej, będzie rzut karny. No proszę, strzel to chociaż. Dobrze, dzięki młody. Ale świetne teraz podanie, dobre, prostopadłe, wchodzę w pole karne i żeby to tylko wykończyć, jest jeszcze od słupka. No dobra, tutaj on już mnie nie dogoni, już wychodzę sam na sam, no i to trzeba po prostu wykończyć, no nie. Prosto w bramkarza.
<laughs> Co tam się wydarzyło? Ale czemu tu jest w ogóle rzut wolny? Halo, w piłkę było! Dobrze, udało mi się to przechwycić. Teraz jeszcze jakoś objechać tego obrońcę. Jest jeden objechany. Kurde, za dużo ich się tu już narobiło. Cyk, na skrzydełko do Hinola. Hinol, na bardziej na skrzydło. Możesz tutaj wycofać, pięknie do mnie, uderzenie! A więc pozostaje ostatni mecz w Championship. Leicester kontra West Bromwich Albion. Jeżeli to przegramy, a Crystal Palace wygra, no to tracimy tytuł mistrzowski. Prawdopodobnie, tylko Crystal Palace musi to wygrać. No i tak samo ja mogę stracić tytuł Króla Strzelców, jeżeli Brat Ghi, tym właśnie z Crystal Palace, strzeli coś w tym spotkaniu, ale no przekonajmy się, jak to tutaj będzie. Ostatecznie udało nam się to spotkanie wygrać 4-3, Bolasiu z hat-trickiem i tym samym zgarniamy tytuł mistrzowski za ten sezon i prawdopodobnie ja zgarnę tytuł Króla Strzelców. No i niestety nie zostałem Królem Strzelców. Bartchi w ostatnim spotkaniu udało mu się strzelić bramkę, ale dobrze, to poniekąd dobrze, bo ja celuję wyżej. Ja w następnym sezonie zostanę Królem Strzelców nie Championship, a Premier League. Ale zanim kolejny sezon, to zobaczmy, jak to wyglądało w Premier League, kto tam wygrywał, jak wyglądały ogólnie inne ligi oraz Champions League. Na starcie Premier League wygrywa Liverpool, na drugim miejscu Arsenal, Manchester City dopiero czwarta pozycja, no i Liverpool w tym sezonie bardzo dobrze sobie poradzili. W Ligę natomiast dominowało, jakżeby inaczej, PSG 95 punktów, na drugim miejscu Olympique Marsylia. La Liga Santander kompletna deklasacja ze strony Realu Madryt 104 punkty, na drugim miejscu Atletico i trzecia FC Barcelona. No i na deser Bundesliga, Bundesliga bez zmian. Pierwsza pozycja Bayernu Monachium, drugi Wolfsburg, tutaj w sumie mamy lekkie zaskoczenie, trzeci Bayer Leverkusen, Lipsk oraz Borussia dopiero piąta pozycja. Natomiast Ekstraklasa, pierwsze miejsce Legia Warszawa, drugi Raków Częstochowa, a na trzecim miejscu Piast Gliwice. Dziwne, że Lech Poznań na szóstej pozycji, ale no tak wyglądał obecnie ten sezon. I przeoczyłbym jeszcze Serię A i tutaj mój dawny klub AC Milan na pierwszym miejscu wygrywają Serię A z dosyć dużą przewagą 13 punktów nad drugim Interem Mediolan. W Champions League niestety w finale wygrywa PSG, czyli wiemy, że na pewno podwójną koronę w tym sezonie zgarnęli z Realem Madryt. Liga Europy trafia na konto Manchesteru United. I jeszcze szybki przegląd statystyk za ten sezon. 49 moich występów, 26 bramek oraz dołożone do tego 5 asyst. No Bolasiu też wykręcił niezłe statystyki, 18 bramek, 10 asyst, jak na 20-letniego pomocnika z Polski. Bardzo dobre te statystyki. No ale teraz pozostaje pytanie, jak będzie wyglądał następny sezon? Czy Dave pozostanie w Leicester City? Czy Bolasiu pozostanie w Leicester City? Czy ich drogi się rozejdą? O tym przekonamy się już w następnym odcinku.